Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj się chciałam z Wami podzielić moimi wrażeniami i odczuciami po obejrzeniu najnowszej odsłony Bridgertonów, czyli trzeci sezon. Na razie wyszły cztery odcinki, potem w czerwcu będą jeszcze cztery. Ja osobiście bardzo czekałam na tą produkcję i jestem fanką tej serii, ale dlaczego i w ogóle na czym polega fenomen Bridgertonów, bo nie oszukujmy się, jakieś tam mniejsze, większe rekordy popularności bije. Ma wielu swoich fanów, szczególnie fanek. Także za co ten serial jest doceniany i co w nim jest takiego, to też tutaj opowiem, na czym ten cały fenomen polega, przynajmniej tak w mojej opinii i też to, co mnie przyciągnęło do tego serialu. Trochę Wam opowiem, co było w poprzednich sezonach, ale tak skrótowo mniej więcej i nie przedłużając, Bridgertonowie jest to serial oparty na serii książek autorstwa Julie Quinn. Jest chyba osiem tomów albo dziewięć tomów, nie wiem, nie czytałam, ale chyba tak myślę, że może się skłonić do tego, żeby je przeczytać. Cała akcja, ten serial jest osadzony w dziewiętnastowiecznej Anglii, ale broń Boże, nie jest to serial historyczny, jest to tylko takie luźne odniesienie, żeby taka trochę ładniejsza oprawa i skupia się na tym takim towarzystwie z wyższych sfer. I co? No i Bridgertonowie jest to serial kostiumowy, który skupia się na życiu, na relacjach, na przyjaźniach, na miłościach, właśnie głównie na miłości oraz na problemach miłosnych, na rozterkach, właśnie w tym takim angielskim wyższym towarzystwie. Także tak z góry mówię, że jeżeli nie lubicie romansów, historii miłosnych i tak dalej, czy nie zachwycają Was kostiumy, o czym też zaraz powiem, to ten serial raczej nie jest dla Was. Ale idziemy dalej. Serial mimo czasu akcji dotyka bardzo współczesnych problemów i mimo całej pięknej oprawy można się utożsamić z wieloma bohaterami. Można zrozumieć rozterki, które przeżywają bohaterowie oraz zauważyć odniesienie do naszej rzeczywistości i naszych współczesnych problemów. Mimo właśnie tej takiej dziewiętnastowiecznej oprawy wizualnej, to ten serial jest taki bardzo współczesny dzięki kilku elementom za-, zastosowanym w tym serialu, ale o tym zaraz też więcej powiem. Oprócz tego, że każdy sezon opowiada o jakiejś tam innej historii, jest wiele różnych wątków, to tą całą historią, takim narratorem, y, też jest Lady Whistledown i ona jest takim odpowiednikiem Plotkary. Nie wiem, czy oglądałyście ten serial. Mówię oglądałyście, bo to głównie chyba dziewczyny oglądały, ale nie wiem, jak chłopaki wy też oglądaliście, też dajcie znać w komentarzach, jeśli kojarzycie Plotkarę. Lady Whistledown jest to anonimowa kobieta, w których w swoich kronikach tak jeszcze bardziej wznieca skandale w tym angielskim towarzystwie i albo niszczy czyjąś reputację, czyjeś imię, albo je oczyszcza i sprawia, że ktoś zyskuje w oczach socjety. Jeśli chodzi o to, na czym skupiały się dwa pierwsze sezony, no to generalnie, tak jak mówiłam, serial skupia się na miłości, na problemach miłosnych, na rozterkach, generalnie na relacjach różnych, nie tylko miłości, ale właśnie głównie. No i pierwszy sezon skupia się na Daphne Bridgerton, Daphne, Daphne, nie pamiętam jak tam się to wymawiało, która wkracza na rynek matrymonialny i właśnie to jest taka reguła trochę, że każdy sezon zaczyna się od tego, że dane panny, które już osiągnęły pewien wiek, Wkraczają na rynek matrymonialny i szukają sobie męża i tam zaczynają się różne jakieś tam podboje, skandale, intrygi i generalnie takie rzeczy. Pierwszy sezon skupia się na Daphne i jej relacji z księciem. Z kolei drugi sezon skupia się na wicehrabim, starszym bracie Daphne, a na Antonim, który tak kluczy między dwoma pięknymi kobietami, Kate a Edwiną Sharmą. Mamy jeszcze inny sezon, taką można powiedzieć oddzielną historię, ale jest ze świata Bridgertonów. I ten serial opowiada o historii królowej Charlotte, właśnie o tym, jak była młodsza i o tym, jak poznała króla George'a oraz o ich relacji. I ten sezon też mi się bardzo podobał. Gdybym miała powiedzieć, który z tych trzech najbardziej mi się podobał, bo ten sezon z Charlottą jest taki oddzielny trochę, ale spójny z tym światem, to bym powiedziała, że chyba najbardziej podobała mi się historia właśnie albo tej królowej Charlotte, albo ten z Daphne. Ten z tym księciem Antoniem tak nie do końca, ale, ale był spoko. I oprócz głównej osi fabularnej mamy też wiele innych wątków, także ten serial na pewno nie jest monotonny dla osób, które właśnie lubią takie klimaty. Można wiele postaci poznać, można się z wieloma utożsamić, czy z ich rozterkami, problemami. Przechodząc do fenomenu Bridgertonów i dlaczego w ogóle ten serial jest tak popularny, to moim zdaniem to, co najbardziej do niego przyciąga, to właśnie to, że jest naprawdę bardzo angażująca historia. Jeśli ktoś lubi romanse, historie romantyczne, jakieś takie rzeczy, to ten serial naprawdę się tej osobie spodoba. Jest pełno wciągających wątków, jest naprawdę no, taka wielowątkowa fabuła. Zarówno główny wątek wciąga, jak i te poboczne. Mamy bardzo barwne, złożone postacie, aczkolwiek nie ma tutaj takich postaci czysto złych. Nasi bohaterowie nie mają jakichś takich zagorzałych wrogów, czy jakichś ogromnych waśni. Wiadomo, że jakieś są, ale nie jakieś takie nie wiadomo jakie. To, co też wiele fanów docenia, to właśnie piękna oprawa muzyczna oraz wizualna. Mówiąc o muzyce, mamy tutaj współczesne, znane hity oprawione w orkiestrę, są grane przez instrumenty smyczkowe, więc znane kawałki mogą poruszyć na nowo na swój sposób, ale co ważne, też ta muzyka właśnie podkreśla to, że ta historia opowiedziana w serialu jest współczesna. I właśnie te schematy zachowania bohaterów, czy ich sposób myślenia, generalnie to, co się dzieje w tym serialu, nie jest dla widza takie bardzo odległe. Także ten serial, mimo że jest osadzony w dalszych czasach niewspółczesnych, to mimo wszystko ten serial jest współczesny, nie jest to dla widza jakieś obce i może się na spokojnie z tym utożsamić i to jakoś przeżywać. Ten język też jest stylizowany właśnie w tym serialu na takie trochę starsze czasy, ale też taki bez przesady, jest delikatnie stylizowana, tak jak wszystko w tym serialu, także no powtarzam, broń Boże, żeby nie zaliczać tego serialu jako serial historyczny, bo to jest tylko taka oprawa, można powiedzieć, na potrzeby fabuły, na potrzeby tego po prostu, jak to wszystko ma wyglądać. Mówiąc o oprawie wizualnej, mamy tutaj przepiękne zdjęcia i przepiękne kostiumy. Myślę, że no głównie dziewczyny marzyłyby o tym, żeby założyć taką suknię i pójść na bal, gdyby były częściej wyprawiane. Naprawdę te stroje, wszystkie kostiumy są przepiękne i właśnie też dlatego tyle trzeba czekać na kolejne sezony, bo te kostiumy, nowe stroje, suknie, trochę to zajmuje, żeby to zrobić, oraz y, peruki dla naszych bohaterek. Co też tak przyciąga do tego serialu, tak z mojej perspektywy, to to, że to jest właśnie taka luźna historia, taki luźny serial i można naprawdę na nim odpocząć. Fabuła jest przynajmniej dla mnie bardzo wciągająca, to są moje klimaty gdzieś tam, ja jestem romantyczką, także ja lubię wątki miłosne, jak ktoś nie lubi, to ten serial mu się nie spodoba, w mojej opinii, ale warto spróbować, nigdy nie zaszkodzi. Właśnie to jest taki serial, przy którym ja mogę zapomnieć gdzieś tam o swoich problemach czy o jakimś takim codziennym trudzie. Naprawdę można na nim odpocząć. Jak się go włącza, naprawdę ciężko się oderwać. Ja naraz obejrzałam cztery odcinki i w ogóle te dwa pierwsze sezony to obejrzałam dwa razy. <laughs> I to też w takim krótkim czasie, nie jest to zbyt zdrowe, ale no dobra. <laughs> Także no, jest to jeden gdzieś tam z moich ulubionych seriali, taki na odpoczynek. I to, co sprawia, że się tak zachwycam jeszcze nad tym serialem, to są właśnie te kostiumy, cała ta oprawa wizualna i przede wszystkim muzyka. Ja jestem gdzieś tam wrażliwą duszą, trochę artystką, więc mi i te kostiumy, i te wszystkie suknie po prostu bardzo mnie jakoś tak przyciągają i odczuwam dużą przyjemność patrząc na te wszystkie stroje i też muzyka ma na mnie takie duże oddziaływanie. Także słysząc po prostu tę taką piękną oprawę muzyczną też jakoś tym bardziej mnie do tego serialu ciągnie i po prostu przyjemnie się to ogląda, przyjemnie się tego słucha. I ta muzyka właśnie taka przerobiona też bardzo fajnie odzwierciedla to, co się dzieje na ekranie, dzięki czemu się można jeszcze bardziej wczuć. I w końcu przechodząc do moich wrażeń po obejrzeniu pierwszej części trzeciego sezonu Bridgertonów, to bardzo się bałam tego sezonu. Czy w ogóle to wszystko utrzyma poziom, czy będzie bardziej takie, wiecie, jak to się czasem spotyka, że ten trzeci i kolejne sezony już są widocznie gorsze. Jednak mimo wszystko ten trzeci sezon bardzo mi się podoba. Uważam, że trzyma poziom. Jeśli chodzi o taką audiowizualną kwestię, to tutaj moim zdaniem naprawdę cały czas jest bardzo dobrze, na bardzo wysokim poziomie. Widać, że dużo wysiłku to jest włożone, a nawet powiedziałabym, że jeszcze więcej i to szczególnie widać przy nowym looku Penelope, ale o tym zaraz y, też trochę więcej opowiem. Y, W ogóle tutaj na dole macie rozdziały, nie wiem, czy zauważyliście, czy nie, możecie sobie tak przewijać. <laughs> Co? To, co mnie zaskoczyło najbardziej chyba yy, na ten moment, to to, że ile jest tych wątków. W poprzednich sezonach mam wrażenie, że nie było tyle różnych drzwi, w które można pójść.
Tutaj ten sezon już, na, już po tych czterech odcinkach zostawia tak wiele otwartych furtek do kolejnych sezonów, że jestem w ogóle w szoku i też trochę ciężko mi nadążyć i tak każdej historii jest tak po trochu, że jest jedna historia, potem druga, trzecia i tak przeskakujemy między różnymi i też jesteśmy ciekawi właśnie, bo już tak znamy tych bohaterów i jak widzimy, jak się coś tam dzieje, to mamy ochotę coś tam więcej obejrzeć, a tutaj wskakuje już kolejny wątek. I sezony, które myślę, że jeszcze będą, bo ja nie czytałam książek, więc nie wiem, więc tak spekuluję. Jak ktoś z Was czytał książki, może mi dać znać, jakie może sezony jeszcze będą. Jeśli chodzi o trzeci sezon, do Penelope przejdę na samym końcu, to brakuje mi Eloise i jej ciętego języka. Ona była jedną z moich ulubionych bohaterek. Możecie w ogóle mi napisać w komentarzu, jeśli jesteście fanami Bridgertonów albo oglądaliście, kto jest waszym ulubionym bohaterem. Dla mnie właśnie to była między innymi Eloise, więc trochę mi brakuje. Ona tutaj zaszła jakąś taką przemianę w trzecim sezonie na skutek poznania Cressidy i trzymania się z Cressidą, jej nowej znajomości. Nie będę tutaj spoilerować i mówić dlaczego i tak dalej, także tak tylko ogólnikowo powiem, że zmieniła się i tak wkroczyła trochę bardziej do towarzystwa, więc no trochę mi takiej brakuje, zeszła też na drugi plan, ale przy ilości tych wszystkich wątków, które teraz są w tym trzecim sezonie, to gdyby jeszcze był wątek Eloise tak bardziej, to wydaje mi się, że też by było za dużo. <laughs> Jeśli chodzi o Franceskę, bo to też jest jedna właśnie z głównych takich osi fabularnych, to zupełnie nie spodziewałam się, że będzie przedstawiona jako taka osoba introwertyczna, szukająca spokoju, taka cicha, która nie chce rzucać się w oczy i która właśnie każdą wolną chwilę chce spędzić na graniu na fortepianie. Nie wiem czemu, ale po prostu chyba podświadomie bardzo tak ją skojarzyłam z Daphne i oczekiwałam trochę po niej takiego zachowania jak Daphne, że będzie taką mocną postacią, zdecydowaną, otwartą, towarzyską, że będzie chciała właśnie przebywać w tym towarzystwie i będzie taką osobą, taką trochę łamaczką serc. Ale fajnie jednak, że jest pokazane coś innego, że to nie jest jeden do jednego i że Francesca nie jest taka jak Daphne, tylko właśnie, że jest inna. Także wydaje mi się, że też wiele osób może się z Franceską utożsamić, no bo niewiele osób jest też takich głośnych, a tak jak zauważyłam, no to właśnie w tym serialu wszyscy, mam wrażenie, są tacy bardziej jacyś otwarci, towarzyscy nie mają problemu, żeby tak zagadywać do innych i tak dalej i widać jakby nie czuli jakiegoś dyskomfortu większego. Także fajnie, że też są takie postacie, w których widać, że no nie każdy tak ma, że jest taki otwarty. Jeśli chodzi o Penelope, która tutaj zaliczyła wielki glow-up <laughs> w tym sezonie, to bardzo się cieszę, że jej historia w ogóle została poruszona, bo właśnie ona była tak zawsze na uboczu, można powiedzieć. Podobało mi się właśnie też cała zmiana jej stroju. Też to jest takie symboliczne trochę właśnie to, że ona właśnie poszukuje męża że tak się zmienił trochę ten i taki status, można powiedzieć, w życiu i że chce iść dalej i ten strój też jakoś to symbolizuje. Też jak łatwo zauważyć, każdy ród ma swój kolor. Bridgertonowie mają niebieski, Featheringtonowie mają żółty, taki cytrusowy i Penelope nagle zmieniła kolor na zielony, który jest takim połączeniem właśnie niebieskiego i żółtego. W momencie, kiedy właśnie Penelope wkracza na rynek matrymonialny, tak już bardziej z takim pełnym zaangażowaniem. To już jest jej chyba trzeci sezon po debiucie i stara się w końcu znaleźć sobie męża. Nie miała większego powodzenia u mężczyzn wcześniej, ale też się specjalnie nie starała i szczególnie jeden mężczyzna, no ciągle ma go w sercu od dzieciństwa. Mowa tutaj o Colinie i go też będzie sporo w tym sezonie, także podoba mi się, że jej postać została poruszona, szczególnie, że wcześniej właśnie była taka bardzo na uboczu. Bardzo podoba mi się gra aktorska Penelope, jest taka właśnie charakterystyczna w tej swojej postaci. Podoba mi się właśnie to, że ma jednak tam trochę trudności na swojej drodze i że to wszystko nie jest takie łatwe, że zmienia wygląd i od razu wszyscy ją kochają, zauważają i do niej podchodzą, bo to moim zdaniem wtedy by było zbyt powierzchowne i za bardzo powierzchowne, żeby po samym po prostu wyglądzie wszystko się nagle zmieniło, bo to tak w życiu po prostu nie działa. Także podoba mi się to, że właśnie ten strój nie jest wszystkim, że potrzeba też takiej wewnętrznej zmiany, żeby, żeby inni po prostu zauważyli w tobie zmianę. I to mi się podobało, że mimo wszystko nie jest to powierzchowne i mimo to właśnie, że zmieniła ten strój, to jak próbowała tam podbijać do innych facetów, to widać było, że strój to po prostu nie wszystko i że też musi mieć coś do powiedzenia, umieć opowiedzieć o swoich pasjach, jakoś do siebie zachęcić, naturalnie się uśmiechać, by być po prostu sobą. Ona przy innych facetach właśnie była taka bardzo spięta, nienaturalna i to też od razu było widać. Także podoba mi się generalnie to, że to nie szata zdobi człowieka i to, że to nie jest takie powierzchowne. Ale jeśli mówimy o stroju <laughs> i o, i o aspekcie wizualnym, to naprawdę na duży plus. Ja jestem zachwycona i osobiście bardzo mi się ten nowy look podoba. On jest chyba na taką paryską modłę, z tego co pamiętam. I podoba mi się też właśnie ta trochę przenośnia z tym kolorem, że właśnie jak Penelope zaczyna zacieśniać swoje więzi z rodem Bridgertonów, to ten strój jej sukni też zmienił się na zielony, który jest połączeniem żółtego jej, czyli rodu jej Featheringtonów z rodem Bridgertonów. No. <laughs> I to by było na tyle, jeśli chodzi o moje pierwsze wrażenie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Gdzieś tam miło się słuchało. Możecie się podzielić swoimi wrażeniami w komentarzach po obejrzeniu tej pierwszej części trzeciego sezonu. Widzimy się do kolejnej recenzji. Cześć!